Co się dzieje z Bobem?
Poruczniku, zakuć go, bo on się tu próbuje rzucać. Żebyś nie udusił ani nic nie zrobił sobie.
Bob się dusi, Bob się dusi.
Bob, co ty robisz? Zobacz, co on tam się dzieje.
Bob. Co jest? O.
Z każdym, nie? Nawet z kadetami czy z kimś, bo to wiesz.
Spokojnie w tym bloku tam! Rozmawiamy! No. O, sorry, poniosłem mnie, no ale no nie
Daj mi cicho tam!
A to ona w tym bloku mieszka? O kur... Co to było, aż mi się zatrzęsła ziemia pod nogami.
No,
to nie ja jak coś.
To taka miałem sprawę.
Dobra, dobra. Daj mi wybuchła, bo uwagę zwróciłeś!
Sajan wybuchł.
O, nie mogę, dobra, dobra.
Wiesz, jak krzykniesz, to wybuchnie.
Ale słyszałem, że zaczął lecieć wszystkie talerze z tego bloku. To...
Ja się awanturuję.
W trakcie złości wyżyła się na mnie taserem.
Tak? A kto rozstrzelał kilka osób z tasera? Przebił kilku osobom pomagającym opony bez powodu. Ludzie przyjeżdżają po nas na lawetach, ty im przebijasz opony, rozkładasz kolczatki, przez to auta tracą opony w różnych miejscach.
Szefie, To konfabulacja.
Dalej?
To konfabulacja.
I dla tego człowieka to jest zabawne, szef rozumie.
To jest chłop przy moście.
No widzę, widzę. Tylko to jest nasz?
To chyba policja.
Nie mamy GPS-a.
No i
to wiesz, że my jesteśmy ślepi przez to, no.
No właśnie o to chodzi.
Że.
Tam jest policjant. Podjeżdżam.
Dobra, podjedź, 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 zasłoń go. Zasłoń go. Zasłoń, zasłoń, staj tutaj. To nie jest policjant, odjeżdżaj, ku...
One down!
Bo nie wiem, czy wiesz, ale KFC umie mówić.
Co, jakie słowa umie?
Każde jakie chcesz.
Jak to pies umie takie słowa?
Bo on umie mówić z dziećmi i z tobą.
A, czyli jednak, że jestem chory psychicznie, to ma jakieś zalety.
Młoda powiedziała, że jesteś, to powinieneś mnie rozumieć.
Ja lubię tak jeździć z kamerą z góry. Ła. Leciutkie 10,50. Ała. Chciałem kogoś spitować. Jest okej?
Proszę bardzo.
Na drive'a wjeżdżamy w ogóle?
On nie działa.
Działa.
Nie jedziemy.
Tokser, dziękuję ślicznie. No gdzie ty żeś pojechał?
Na drive'a Mati
No gdzie ty pojechałeś?
Kurwa, panowie, ale to nie McDrive, z drugiej strony.
Jak nie?
No jak to McDrive tutaj?
Nie można tu zamawiać autem?
Nie, no nie.
Nie no, gdzie? Do lokalu autem?
Mati!
Mati nie wiedział,
Mati tak nie wolno!
Mati nie wiedział, Mati
Nie wolno tak!
To nie warte, wiadomo.
W wyścigu nie patrzy się na koszty. W wyścigu nie patrzy się na koszty.
No tak.
Patrzy się, kto jest na kartach historii.
Dokładnie. Ale słuchajcie, nie uwierzycie. Debil, zgłosiłem się na komendę i jakiś policjant kretyn wstawił mi kaucję 11K. Słuchajcie, za obrazę funkcjonariusza dostałem 15 miesięcy więzienia, a za przyznanie się do napadu 11K kaucji. Debile na tej komendzie pracują.
Co ty gadasz?
Ze szpitala, przepraszam.
3-6 podjadę. Pościg z dwójki 81.
Ja bym skończył jak konsola do DJ-ki jakaś tutaj.
Dlaczego? Dlaczego?
No jak to dlaczego chodzący mikserze? Myślę, że wiesz, o co chodzi.
No co?
Mam robić insynuację?
Dawaj, dawaj, dawaj.
no. Dawaj, dawaj.
<laughs> My na niego nie zasługujemy, panowie. Nie zasługujemy.
Dawaj, dawaj.
Więc co idzie tak.
Macie,
Ręce, poddaj się, łapy, łapy, celuję do ciebie, funkcjonariusz! Nie ruszasz się, kurwa, rzeczy, nie ruszasz się! Ale co jest za jak on odjeżdża? Trzech opon nie ma i odjeżdża! Nie dajemy to do góry! Szatujcie to!
Dajcie znać, jak wygląda sytuacja, czy duże te części dały,
Cicho, bo słucham turbo!
Aha.
Jezu, jak małe
O! O!
A nie wiem, czy chcę z nim jechać, bo jakiś... Przestań się podniecać.
Dajcie znać, jak tam ogólnie, czy te części dużo dały, nie?
Lecimy!
O kurde,
No. Już, o, już od razu wysłałam.
Pani Soniu.
No.
Pani Soniu.
Ej, oddawaj!
A to nie łapówka dla mnie?
Mua. Przepraszam, ale znalezione nie kradzione.
Jakie pieniądze?
Halo! Pieniądze mi oddaj!
Halo, kadet, co ty robisz? Kopertę tutaj, ja tu przy
Ej!
Ale tutaj jest ten main vault, no nie? Tutaj może, wiesz, kiedyś się spotkamy, nie?
Tak?
No i te drzwi są też otwarte.
Ty gnoju! Ty...
Co za gnój.
Gdzie na budowę chyba będzie?
Kobieta prowadził, to się nie dziwię.
Da, silnik zgasimy! Francuz masz tutaj zera. Oj, nie trafiłem.
Witam, witam.
Jak? No co witam, no z interwencji mi zajść Francuz, no!
Bonjour, monsieur, bonjour.
Odejdzie pan w tym momencie.
Dobra, ty też dostałeś prądem!
01.
Francuz!
Co oni robią?
Dobra, do samochodów! Nie wysiadamy!
Mądry jesteś?
Mądry jesteś, tak? Bierz go, potato, bierz go. Paniaczku, wyjdź z tego samochodu.
Południe.
Proszę
Wyprowadzę to, szef.
Kierunek Wenecja.
Aha! A ja w GPS-ie siedzę.
Wschód.
Spokojnie, szef.
Chodź.
Ewidentnie 0 trzyma płaskostopie, zgłaszam to na radiu.
Chodź,
Nie masz psychy! Na jedynce tego zgłosić.
No on nie ma psychy, on nie ma.
Nie masz psychy!
Nie mów tego, bo spałuję cię, spałuję cię, spałuję cię.
Nie, zostaw,
zawieszenie będzie, zawieszenie, zawieszenie,
62 do wszystkich jednostek, 0 trzyma płaskostopie, powtarzam, 0 trzyma płaskostopie.
10-4.
Matko boska.
Żyje się raz, albowiem 12 godzin samo nie przeniknie. Każdy czas i zegarek swoją miarą mierzony. Niektóre rzeczy przezwyciężać trzeba, czasami mainować Zileana, aby przezwyciężyć ten czas. Ja walizę pakuję i się ewakuuję. Żegnam.
Nara.
Tam jest wyjście.
Troszeczkę grzeczniej, kadet.
Ty, siwy.
Załatwimy ci, że nie będziesz jadł jedzenia i co teraz? Będziesz musiał kupować.
O, nie będziesz jadł jedzenia. Wystarczy, że najedam się wstydu za moich przełożonych.
A, dobra, wygrał, idziemy.
Dobra, wygrałeś. Masz 50% zniżki, pozdrawiam.
Serio, szef?
No, mam coś takiego, co cię zwali z nóg.
Dziwka bez rąk?
Co? To driver.
Poczekaj, poczekaj. A za co ty nas zgodzisz tak właściwie?
Za prowokację policyjną.
Prowokację policyjną?
Proszę zjechać na pobocze.
Oła.
Ej, co to miało? Szefie, co to miało znaczyć?
No bo wyzywał.
Ale szefie, ja rozumiem, ja go i to trzeba od razu w oponę.
A teraz mówimy 10,91 i ucieczka.
10,91. Do widzenia.
Potrzebują panowie czegoś.
No, szefa policji.
No czekamy na szefa.
No to szef teraz taki oburzony, a w jakim celu?
Jak tam?
W celu zapłaty.
O, ja mogę przyjąć.
Nie, to wy nam będziecie płacić.
To na szefa trzeba czekać. Szefie, inaczej. Jeżeli trafię na cztery koła, jak kot 4, zależy, nie wszystkie koty mają cztery nogi.
No. No.
Jak uda się, to szef mi oddaje Wiktorię.
No. No. Nie, to robię rajda.
Przecież kampania się już skończyła.
<laughs>
No. I nie boli ziomeczka, ne? No tak. Nie bolało ziomeczka, ne?